Dziś w cyklu Natura się odpłaca odwiedzamy gminę Ciężkowice. Na mapie trzeba jej szukać na południe od Tarnowa i na wschód od Jeziora Rożnowskiego. To krajobraz typowy dla Pogórza. Niewielkie wzniesienia poprzecinane są malowniczymi dolinami. Jedną z nich płynie Biała Tarnowska, rzeka tyleż piękna, co kapryśna.
Rzeka Biała stanowi duże zagrożenie. Jest zlewiskiem kilku bocznych, mniejszych rzek i na terenie Ciężkowic, można powiedzieć, następuje kumulacja tego. Woda zagraża nie tylko uprawom rolnym, ale również gospodarstwom domowym, zakładom pracy. I od kilku lat te straty są właściwie corocznie, a w ostatnich latach to rzeka Biała występuje z brzegów kilkakrotnie w roku.
Tutaj na mapie okolic Ciężkowic widać, skąd się może brać ten problem. Bo ta mapa sięga troszkę dalej poza granice gminy i widać, że zlewnia rzeki Białej jest dosyć mocno wylesiona. Więc pewnie tutaj z tych pól bardzo szybko woda spływa w dół, tak?
Bardzo szybko woda spływa z tych gór, bo wiadomo, teren górzysty. I przybór wody w korycie rzeki Biała jest bardzo szybki. No i oczywiście jest mało czasu wtedy na konkretne działania. No a niestety tutaj samorząd odpowiada za bezpieczeństwo i w ogóle całą akcję przeciwpowodziową. Więc jak otrzymamy jakiś tam komunikat, no to trzeba się po prostu od razu brać do roboty.
Dysputy o konieczności zabezpieczenia mieszkańców doliny przed kolejnymi powodziami toczą się od lat. Planuje się nawet obwałowanie całego jej biegu. Z tym może być kłopot, bo rzeka jest siedliskową ostoją sieci Natura 2000. Tak daleka ingerencja zapewne zostałaby negatywnie zaopiniowana w ocenie oddziaływania na środowisko. Niebagatelną kwestią są także koszty budowy wałów, które mogłyby sięgnąć miliarda złotych. Budowanie długich ciągów obwałowań poza terenami zwartej zabudowy miejskiej to koncepcja, która w całej Europie jest już uważana za przeżytek. Czas dowiódł, że skuteczność takiego rozwiązania jest tylko pozorna. Wznoszenie wałów daje złudne poczucie bezpieczeństwa. W Polsce jeszcze dzisiaj, po wielkich powodziach, często zezwala się na budowę domów tuż za wałem, nawet wtedy, gdy jego korona dosłownie sięga dachów. Co zostanie z tych domów, gdy za którymś razem ten wał nie wytrzyma? Ale jeśli nie wysokie wały, to co? Rozwiązaniem może być pozostawienie rzekom więcej przestrzeni poprzez zachowanie istniejących i odtwarzanie dawnych terenów zalewowych tam, gdzie to tylko jest możliwe. Nie oznacza to całkowitej rezygnacji z technicznych sposobów ochrony przeciwpowodziowej. Zamiast wielkich zapór i wysokich wałów można budować poldery, zbiorniki boczne i tak zwane suche zbiorniki. Poldery to wydzielone części dolin rzecznych, zalewane przez wodę w okresie wezbrań. Zbiorniki boczne, jak sama nazwa wskazuje, usytuowane są z boku rzeki. Ich główną funkcją jest magazynowanie wody na potrzeby gospodarcze i rekreacyjne. W okresie wezbrań nadmiar wody jest kierowany do częściowo wypełnionego już zbiornika. Woda jest do niego doprowadzona kanałem dopływowym i następnie po przejściu fali powodziowej odprowadzona z powrotem do rzeki.
Rozwiązaniem przyjaznym dla środowiska są również suche zbiorniki. W przeciwieństwie do tradycyjnych zapór, choć są usytuowane w poprzek rzeki, nie przerywają jej ciągłości i nie stanowią przeszkody dla wędrówek ryb na tarło. Przy średnich stanach wód rzeka przepływa przez nie bez przeszkód. Obszar zbiornika pozostaje suchy przez znaczną część roku. Pozwala to na rolnicze użytkowanie jego powierzchni. Zbiornik ulega napełnieniu dopiero przy wysokim stanie wód, co skutecznie spłaszcza fale powodzi. W ramach projektu Natura się odpłaca samorządowcy z okolic Ciężkowic wzięli udział w wyjeździe studyjnym do niemieckiego miasteczka Rotenburg. Mogli tam zobaczyć współcześnie stosowany w Europie system przeciwpowodziowych zabezpieczeń. Skuteczny, jednocześnie nieszkodzący przyrodzie. W tym miejscu zaznaczone są poziomy, które osiągały fale powodziowe przechodzące przez Rotenburg.
Hier können wir die unterschiedlichen Wasserstände sehen, die in der Stadt Rotenburg aufgetreten sind. Zum Beispiel 1984 oder 1995.
Na przykład 1984, 1946 i 1995.
1841 wird es ungefähr in dieser Höhe gewesen sein.
Fala w 1941 była aż tak wysoko.
Durch die Maßnahmen, die wir hier durchgeführt haben, wird dieses Ereignis wahrscheinlich nur in dieser Höhe ausfallen.
Dzięki naszym działaniom, gdyby fala taka jak ta z 1995 roku przeszła przez Rotenburg dzisiaj, to poziom wody byłby o tyle niższy.
Wir hatten im vorletzten Jahr ein kleineres Hochwasser, was ursprünglich diese Höhe erreicht hätte im Stadtgebiet.
A w przypadku mniejszej powodzi, jak ta z 1946 roku, teraz woda sięgałaby tylko dotąd, czyli praktycznie nie byłaby już groźna dla miasta.
Tatsächlich war der Wasserstand aber hier unten, also über 1 Meter niedriger bei dem Hochwassereignis.
Dzięki oddaniu rzece przestrzeni poziom fal powodziowych obniżył się o 1 metr i 20 centymetrów.
I tam zobaczyliśmy rozwiązanie podobnej sytuacji jak u nas. Tam na rzece Fulda zostały wyznaczone takie tereny zalewowe, gdzie w sytuacji, kiedy podnosi się poziom wody, to woda na te miejsca właśnie wyznaczone się rozlewa i tereny zurbanizowane nie ucierpią podczas powodzi. Tam zostało to rozwiązane bardzo dobrze, od początku, że tak powiem, do końca. Tereny zostały wykupione pod te poldery. Infrastruktura dostosowana do tych określonych potrzeb, na przykład mosty zostały wydłużone, dobudowano przęsła i żaden nasyp drogowy, żaden most nie blokuje przepływu wody. Woda swobodnie sobie spływa. W miejscach zurbanizowanych, czyli w samym Rotenburgu, tam ten problem po prostu zniknął.
Dotychczasowa koncepcja, częsta w stosowaniu, to jest obwałowanie rzek. To powoduje <clears throat> zawężenie koryta rzecznego, a rzeka potrafi sobie z tym poradzić w sposób często brutalny, niszcząc ludzki dorobek. Tutaj zastosowano, nazwijmy to alternatywną, ale bardzo, bardzo starą metodę, która wykorzystuje naturalny charakter rzeki, jej zachowania. Polderyzację, czyli wyznaczono miejsca wzdłuż rzeki takie, które są niezagospodarowane przez człowieka i w momencie, kiedy rzeka przybiera, spiętrza się, te tereny są zalewane. Znamy to również z Polski. Na terenie Przyodrza są takie rozwiązania. Równolegle warto by uruchomić program dolesiania wzgórz czy też pobliskich gór. To na pewno zwiększy naturalną retencję.
Koncepcja zabezpieczeń przeciwpowodziowych, które nie będą szkodzić przyrodzie rzeki, współgra z programem realizowanym od lat na Białej i innych dopływach Dunajca i Wisły przez Regionalną Dyrekcję Gospodarki Wodnej w Krakowie i Polski Oddział WWF, Światowego Funduszu na Rzecz Przyrody.